Kolejnym mówcą jest pan Sypniewski. Minuta.
Panie premierze, pana obecność w polskiej polityce to prawdziwe fatum. Niespełnione obietnice, schadzki z Putinem na molo, afera podsłuchowa, afera Amber Gold, afera hazardowa, afera reprywatyzacyjna i mógłbym tak wymieniać w nieskończoność. Dzięki kłamstwom i pomocy Brukseli pan wrócił do władzy. Przede wszystkim dzięki pomocy Ursuli von der Leyen. I teraz od czterystu dni nie spełniacie obietnic danych Polkom i Polakom. Śmiejecie się nam w twarz, ale naród polski wam tego nie zapomni. Polska i Europa zasługują na Donalda, ale nie tego, który tutaj siedzi. Jest dobry program, który mógłby pan zaproponować. Koniec z paktem imigracyjnym, koniec z Zielonym Ładem, powrót do węgla, przyznanie, że są tylko dwie płcie i koniec cenzury. Ale nie jest pan Donaldem Trumpem, tylko Donaldem Tuskiem. Niestety dla nas. I dlatego Amerykę czeka złoty wiek, a u nas dalej będzie jak w lesie. Ale nie tracę nadziei, wierzę, że pod koniec tej prezydencji pana marionetka przegra wybory prezydenckie i stracicie władzę i będzie pan musiał oglądać inaugurację Sławomira Mentzena.
Time. Thank you. Time up.
Uczynimy Polskę i Europę znowu wielką, ale już bez pana i bez tej zdradzieckiej, nieludzkiej ekipy.
Time up. Time up.
Dziękuję.
Siegfried Mureșan, one minute.